Znajdujemy się na Bieńkowskiej Górze, na e, Małym Szlaku Beskidzkim. Ten wierzchołek przed nami, patrząc na wschód, nazywa się Babica Zachodnia. Natomiast cały masyw podpisany jest jako Bieńkowska Góra. Patrząc na południe, mamy tutaj dolinę potoku Jachówka i w niej położoną miejscowość Bieńkówka, a w chmurach nieznacznie widoczna jest Koskowa Góra i na prawo od niej jej pasmo. Przysłopski Wierch, Ostryż, Stańkowa i to pasmo się tam kończy nad Makowem Podhalańskim. A tu jeszcze patrząc na zachód wybija się nieznacznie masyw, e, przedłużenie pasma Babicy i w tym przypadku jest to Jachowska Góra. Babica Zachodnia to ważne miejsce, bo przecina się tutaj Mały Szlak Beskidzki z niebieskim szlakiem Brzeźnica-Kacwin. To są oba szlaki długodystansowe, liczące dobrze ponad sto kilometrów. Każdy, kto idzie którymś z nich po całości, musi przejść przez to miejsce.